Skąd to zamieszanie, skąd taki ruch dziś za oknem jest? Przecież świat wczoraj jakby spał. Trochę to jak bajka, czyż nie? Nie nabierzesz się, przecież jesteś duży. Ding dong. Ding dong. Puk, puk, chyba jednak nie mylisz się, chyba to nie sen, chociaż w snach tylko gości masz. Tyle zwykle jest ważnych spraw, nie ma czasu na przecież takie bzdury. Ding dong, drzwi otwórz, bo ktoś dzisiaj przyszedł, by w tobie dziecko uścisnąć. Ding dong, drzwi otwórz, bo dobrą nowinę od drzwi do drzwi świat powtarza wciąż. Śnieg zasypał dach.
Drogie dzieci, dzisiaj w naszym przedszkolu jest szczególny dzień. Jest Wigilia. Mamy dla Was niespodziankę w postaci jasełek wykonanych przez Waszych rodziców.
Wśród nocnej ciszy.
Głos się rozchodzi, tam gdzie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźć dzieciątko człowiek, przyniósł nimi znaki, danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witają zawołali. Wielkiej radości Z wielkiej radości. Jako wokół dać, a witają zawołać. Z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, to Wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami.
Patrzcie, patrzcie, jaka szopka, cała w kolorowych kropkach. Nad nią gwiazdka jak ze szkiełka, no to zróbmy dziś jasełka.
Mam skrzydełka z białych piór i fartuszek złoty wzór, białe wstążki i rajstopki.
Dokąd idziesz?
Ja do szopki. A kto to?
To diabełek, to diabełek, nos ma czarny jak węgielek.
Daj mi piórko ze skrzydełka. Jedno piórko dla diabełka.
Nie dam, nie dam i nie będziesz za mną biegał, kopytkami rzucić śnieg.
No i dostaniesz zaraz za to brzydkie zachowanie.
Zaraz psem poszczuję ciebie. Nikt cię nie chce. Ani tutaj, ani w niebie, prawda, Ania?
Prawda, to jest szczera prawda, prawda?
Sio diablisko, sio czorcisko, bierz go, Miśka, goń go,
Nie szybko! Nie, nie, nie! Ja do szopki też iść chcę! Fiku, miku, śnieżny fiołek, będę grzeczny jak aniołek.
No zobaczymy, zobaczymy. Oto samotna stajenka, a nad tą stajenką świeci gwiazda piękna, a w tej stajence Józef i Maryja. Jezus się narodził, a mama go przewija.
Nie ma mój Jezusek łóżka i kołderki. Nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłobku położyłam, siankiem mu przykryłam brzuszek.
W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna.
Chleba, mleka nie starczyło. Martwię się, że jesteś głodna.
Zimno, nawet nie poczułam. Ciemno, spójrz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozchmurz czoło, słyszysz? Gdzieś śpiewają dzieci.
Patrzcie, gwiazda coraz bliżej. Anioł prawdę we śnie mówił.
Żeby tylko się nie zgubić, żeby tylko znaleźć drogę. Anioł mówił, że to w szopie, że na sianie w zwykłym żłobie, że małemu bardzo zimno i że nie ma nic na sobie.
Witaj, witaj Boże Dziecię. Czy w domu swym psinkę przyjmiecie?
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że tu jesteś z nami. Więc przyniosłem ci w prezencie koszyczek z jabłuszkami. A ode mnie masz maleńki mleczko w garnuszku, bo cię wielbi, bo cię kocha, małe ma serduszko.
Zobaczcie, idą trzej królowie.
Idą w pięknych szatach, w koronach na głowie. Hej pasterze, zróbmy miejsce dla dalekich gości.
Witaj, witaj, Zbawco świata. Witaj nam, Jezuniu drogi, który leżysz w stajence ubogi.
Melchior jestem i na twarz upadam, złoto pokornie w darze ci składam.
Ja, Kacper, kadzidło ci przynoszę i o twój uśmiech proszę.
Ja, Baltazar, król wschodu, niosę mirrę z mojego ogrodu dla ciebie, Panie, który leżysz na sianie.
Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem.
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Żeby silny był i zdrowy, w darze chlebek przynosimy. Trzy pampersy.
Uwaga, uwaga! Czapkę, sweter, by się więcej nie bał zimy.
Tym, co mamy, ugościmy wszystkich, którzy dziś w potrzebie. Ciepłe mleczko, jabłka, chlebek, każdy znajdzie coś dla siebie. Stańmy teraz wszyscy, złapmy się za ręce, bądźmy od dziś lepsi przy ładnej kolędzie.
Tak, wstajemy wszyscy, tak?
Wstajemy.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Panna Maryja, Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Drogie dzieci, takich jasełek w naszym przedszkolu jeszcze nie było. A takiego dzieciątka to na pewno nie.
Brawo! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na Ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.